Dobra, z Quickerem zakład robimy. Jak w przeciągu 10 sekund kogoś zabijemy, Quicker robi salto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Elo, Amu. Ja to kupił reklamę u jakiegoś, nie wiem, mojego starego na przykład. Pierdalaj. Oh yeah, baby! Plus 27 na początek streama? Jezus Maria, ale daje. Aj, ale gdybyśmy go chapnęli, byłoby cudownie. Ale niestety... Oj, plus 30! 32! Christmas time, byku. Idzie do góry, pa, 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 to. Ale mi zabrał. No. Aha. Jakim... Długo od sektora odpychamy. Ale to było zagranie dwójkowe. Oj! Oj, ale to było zagranie dwójkowe. On robi tak, a ja tak. A ja plus 70, bluźka. Zoba, ale itemków. Tylko trzeba wykonać teraz ten plan. To jest do zrobienia. Wydaje mi się, że to jest na spokojnie do zrobienia. No, pff, to jest tak proste. To jest tak proste. To jest tak proste. No proszę się nie da tego zrobić. Spokojnie, już nie takich... Oj, tak, no gdyby żółty tylko miał więcej niż 20 IQ! Ależ to był potężny knok. Ależ poleciał. No, no, no. Kurczę. Ty chcesz paść tam na dole? Elo miesiąc. O, dziękuję. Plus 73. <laughs> Tak ja topkę zaraz wbijam na drugim koncie, chamie. Ej, ja mam koksa w sumie. Poczekaj, to my jesteśmy w stanie go zrobić. My jesteśmy w stanie go zrobić? My jesteśmy w stanie go zrobić. Dobra, poszło nawet prościej niż myślałem. A, to 20 centymetrów było. Aha, okej, rozumiem. Pierdolaj. Dawaj, dawaj, akcja dwójkowa. Podaję, ja go ci. Ty mi. Ale piękne. Piękne to było. A ty co? Ty też chcesz dostać? Co ty, kurwa? On... Oj! Plus 22. Piękne, piękne. Oj, no i dobrze, o tym mówiłem. O tym właśnie mówiłem. O tym mówiłem właśnie. Oczy dookoła głowy, pamiętajcie. Tu trzeba patrzeć cały czas. Lewo, prawo, prawo, lewo, wiesz co chodzi. No.
Oj! Oj, oj, oj. Oj, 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 to jest frag dla nas. Spokojnie, daj mu chwilę. A, plus 0. O, to nieźle. Dawaj, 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 dobre, dobre, dobre. Słabe, słabe. No podaj go. No podaj go! No, jest jednej gildii. Oj! Idealnie na środek. Pu, pu, pu. Oj, oj, a to kto to? Plus 6. Ale chłop ma mało ranku, jak za niego plus 6 dostałem tylko. Nara, widzimy się na spawnie, byku. Ze mną się nie zadziera, ze mną się nie zadziera. Plus 19 dolot. Na środek wychodzimy. Quicker to on. Happy New Year, Quicker for you, man. Dobra, z Quickerem zakład robimy. Jak w przeciągu 10 sekund kogoś zabijemy, Quicker robi salto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Ależ to było piękne. Tu o hop, byku. Kościół, no macie, no nie powiesz mi, że nie jestem najlepszy w tą grę, nie? Na jakieś tu dziury. Mieć fajerkę. Dobra, ta Happy New Year to chyba z piątą minutę już trwa. Oj, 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 oj. Ależ to było podanie. Normalnie niczym Ronaldinho i Messi w 2003 roku. Piękna asysta, piękne podanie. Piękne plus 4, piękne polizanie. Co tu się dzieje? No, oj, dobre. Bardzo dobre. <laughs> Super to zrobiłeś. Nie zmieniaj się. Dobre to było, dobre, bardzo dobre, bardzo dobre. X Ludek. X Ludek to on. Oj, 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 oj. No. No, oj, oj, nara. Widzimy się w spawnie. Byku. Plus 40, ulala. Oj, nie, nie. Nie, no nie. Spokojnie, spokojnie, tu ziomek. Odwracamy go. Pozycja odwrotna tak zwana. On altuje, on altuje, ale mu... Oj, jednak nie altuje. Masny Jim to on, panie i panowie. Masny Jim, to on. On tam na dole jest, tam na dole, no hitnij go. No nie, no i mamy idiotę w teamie. Plus 5 asysty. Może za niego też coś dostaniemy. Dobra, za niego na pewno coś dostaniemy. Plus 38 Shizan, o proszę. YouTuber. YouTubera ma Shizan, nie chyba.